Koło fortuny decyduje, co będę jadł przez cały dzień. Czasami to jest żywienie bardzo nieoptymalne, które z punktu widzenia dietetyka nie powinno się pojawiać, natomiast ja to będę próbował, nigdy tego nie robiłem, z żadnych z tych diet. Dzisiaj będę jadł. Więc co będzie dzisiaj? Usuwam dietę wegańską z propozycji, żeby zmieniło nam się, ponieważ filmik o diecie wegańskiej już jest i kręcimy, mamy mniej możliwości. Zaczynajmy, bo już się nie mogę doczekać. Leci. Co to będzie, co to będzie, co dzisiaj będę jadł? Będzie to dieta ketogeniczna. Tak jest. Dieta ketogeniczna, słuchajcie, dzisiaj będzie tłusto. Zapraszam, wstaję, idziemy na śniadanie, raz, dwa, trzy, go. Słuchajcie, dieta ketogeniczna to dieta upodobana szczególnie przez młodych adeptów sztuki dietetycznej, a także przez młodych dorosłych mężczyzn. Jest tłusta, ma dużo białka, więc może tym stała się popularna. Nie ma praktycznie węglowodanów. Węglowodany są ucięte, a jej nazwa pochodzi od tego, że powstają od niej ketony. W zasadzie powinna się nazywać ketogenna. I tymi ketonami organizm zaczyna się odżywiać. I stąd rzekomo wynikają te super właściwości, że lepiej się czujemy, że mamy więcej energii, nie jesteśmy ospali. A teraz wchodzimy do lodówki, nie bezpośrednio, ale biorę to, co jest potrzebne. To, co na pewno mam na teraz, które się przyda w diecie ketogenicznej, to są jajka. Zrobię z nich jajecznicę. Ma być jak zwykle jak najprościej, jak najszybciej. Wezmę jeszcze ser. Też się przyda, jest tłusty. Jajecznica będzie z pieczarkami. W diecie tej mogą być warzywa, ale te warzywa, które mają mało węglowodanów, więc na takich będę bazował. I jeszcze jedna uwaga, ta dieta ma być jak najbardziej zdrowa. Moje potrzebne składniki. Chciałem mieć jeszcze brokuły, ale niestety w sklepie ich nie było. Tutaj mam pieczarki brązowe, nie sugerujcie się tym, mogą być zwykłe, te po prostu były tańsze. Oczywiście w tym filmiku nie zabraknie takich pytań jak, czy każdy może stosować dietę ketogeniczną, czy łatwiej jest się odchudzać na tej diecie, wypadają wyniki badań na tym tle, jak w ogóle ja będę się czuł, czy mi to odpowiada. Zadzwonimy też do kolegi i zapytamy, jak jemu się powodzi, bo wiem, że on miał zaczynać. Więc my też zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Woo! W międzyczasie zdążyłem podsmażyć już pieczarki i patent, który mam od koleżanki. Dodajemy ser do jajka, będzie więcej kalorii, będzie więcej tłuszczu, czyli clue tej całej diety. Słuchajcie, jak tak patrzę, to aż się prosi, żeby dodać coś kolorowego, jakiegoś czerwonego na przykład. Łącznie z krojeniem pieczarek wyszło to jakieś 5 minut. Z bólem serca, bo nie ma tutaj pieczywa, ale jemy no. Taki dzień. Brak zmęczenia, szybsze chudnięcie, mniejsze uczucie głodu. Wszystko to ma być związane z tym, że organizm zaczyna odżywiać się inaczej, gdy brakuje mu węglowodanów. Stan ketozy pojawia się, kiedy jest określona ilość ketonów. Żeby to osiągnąć, dieta musi być niskowęglowodanowa, bardzo nisko, około 50 gramów glukozy, może się wahać w zależności od osoby. Jak to sprawdzić? Za pomocą testów można je wykryć we krwi, wtedy wiemy, że ketony na pewno są. Co ciekawe, po 2 latach stosowania diety ketogenicznej Okazało się, że 14% osób jest tylko w tym stanie ketozy. Czyli te dobre samopoczucie i wszystkie zalety, które są, tak naprawdę wypływają z tego, że jesteśmy w ketozie, czy to po prostu efekt placebo? Słuchajcie, nastał czas na drugie śniadanie. Będzie jak zwykle proste. Do tego potrzebuję jogurt grecki, świeże borówki. No halo, wracaj mi tu. Orzechy nerkowca. 5 dużych łyżek, dobrze będzie 6, żeby się najadł. Jogurt grecki w porównaniu do jogurtu naturalnego ma prawie trzykrotnie większą zawartość tłuszczu. On ma 10%, czyli tak jak na przykład śmietana jogurtowa. Więc mimo że to się nie nazywa śmietana, to ilość procentowa tłuszczu odpowiada tej śmietanie o najniższym procencie. Jest też często błąd osób, które mi mówią, że zjadły tylko jogurt, a to ważne jest, jaki to jest jogurt, bo jogurt naturalny jest pod względem składu kaloryczności zupełnie różny. Dodaję orzechy nerkowca i dodaję jeszcze garść borówek. I tak prezentuje się nasze danie. Wymieszam. Nie będzie to instagramowe i piękne, ale na pewno smaczniejsze w ten sposób. Jemy. A, jeszcze gdybym miał blender, prawdopodobnie bym to wszystko zmiksował łącznie z orzechami. Nie byłoby elementów kwaśnych i słodkich z borówek, tylko po prostu byłoby jednostajny smak słodki. I niestety, jeśli chodzi o odchudzanie, dieta ketogenna nie przeważa nad innymi dietami. Dlaczego? Ponieważ w każdej diecie najważniejsze jest, ile jesz, a nie co jesz. Jeśli będziesz jeść normalnie zdrową dietę, która jest proponowana przez, powiedzmy, Instytut Żywności i Żywienia i zastosujesz dietę ketogenną po drugiej stronie, to nie ma znaczenia, co ty jesz. Czy jesz sam tłuszcz bez węglowodanów, czy jesz zbilansowane posiłki z węglowodanami i odpowiednią proporcją tłuszczów, węglowodanów i białek. W każdym wypadku, jeśli zastosujesz dietę o kaloryczności niższej niż twoje zapotrzebowanie i będziesz stosować ją przez dłuższy czas, wtedy schudniesz. Nie ma większej skuteczności w odchudzaniu diety ketogennej w porównaniu z innymi dietami. Ale co tak naprawdę pozwala nam się odchudzać? To, żeby dieta była jak najbardziej dopasowana do nas. Więc dieta, którą ty najbardziej lubisz i najdłużej utrzymasz, pozwoli ci chudnąć. Nie możemy traktować diety jako chwilowa zmiana żywienia. Schudniemy i potem możemy sobie jeść i będziemy znowu tyć. Ale powinno się zwrócić uwagę, żeby przeważały tłuszcze te zdrowsze, nienasycone kwasy tłuszczowe, czyli tłuszcze nie z mięsa, żeby ograniczyć mięso czerwone, szczególnie przetworzone, ponieważ spożycie mięsa czerwonego zwiększa umieralność, a szczególnie to mięso przetworzone, czyli na przykład wędliny, boczek i tak dalej.
I co ważne, starać się jeść jak najwięcej warzyw. Jest to jedna z trudniejszych diet, bo jak wyobrażacie sobie przez całe życie nie zjeść pizzy albo napić się jakiegoś słodkiego soku, powiedzmy pomarańczowego? Ja sobie tego nie wyobrażam i ta dieta na pewno nie jest dla mnie. I co najważniejsze, trzeba badać lipidogram, czyli stężenie poszczególnych lipoprotein we krwi. Keto obiad. Postanowiłem, że zrobię tłustą rybę, czyli będzie to, jak się domyślacie, łosoś. I do tego zwykle dałbym, nie wiem, jakąś kaszę, ryż albo coś w tym stylu. Niestety nie mogę. Wpadłem na pewien pomysł. Kalafior może zastępować ziemniaki, przynajmniej w formie wyglądowej, a jest dopuszczony do diety ketogenicznej. Do tego kalafiora, do tego łososia jeszcze dodam szpinak, który też ma małą ilość węglowodanów. Szpinak, tak jak i cała grupa produktów, które są takie liściaste, czyli sałaty i tego typu, mają małą zawartość węglowodanów, więc są dopuszczone do diety keto. Wyciągam łososia, kalafior i szpinak z zamrażarki mrożony. Oczywiście kalafior też mógłby być mrożony, to nie byłoby nic złego w tym. Kalafior ugotuję, a żeby mój łosoś stracił mniej wartości odżywczych, ugotuję go na parze na gotującym się kalafiorze. Może brzmieć trudno, ale zaraz zobaczycie, że to bardzo łatwy sposób i zaoszczędza energię. Wykluczenie zbóż, łącznie z niedostatecznym spożyciem warzyw i owoców, powoduje, że mamy problemy z wypróżnianiem, czyli zaparcia. Mamy do czynienia z ograniczonym dostępem do błonnika pokarmowego. Takim częstym też zjawiskiem jest zbyt częste oddawanie moczu. I oczywiście ustawiam na mój ulubiony palnik. Niech się gotuje. Ponieważ całego go nie zjem, to kroję najpierw na pół. Tak wygląda. I teraz muszę oderwać mu... Ups. Ej, dzwoni, dzwoni, dzwoni. Słuchajcie, odbieramy, uwaga. Halo?
Coś mam jakieś kołatanie serca i więc myślę, że